Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony wasz ulubiony gracz, Tata Rafał. Dziś gramy pierwszy raz, znaczy pierwszy raz na nagraniu w Stumble Guys, jakoś tak, czy Stumble, co to jest, co? Cały czas to źle wymawiam. <laughs> Czekajcie, już wam powiem, to jest Stumble Guys, dokładnie, tak jak powiedziałem. Leruna coś mnie zawsze w błąd wprowadza, jakoś inaczej to nazywa. Ale wiadomo, że chodzi o te małe, śmieszne ludziki, które biegają, ścigają się, kto pierwszy do mety. Teraz tak, no już w to sobie zagrałem, tak żeby wiedzieć, o co chodzi. No to więc co, zagrajmy jeszcze raz, popatrzcie. Pierwsza moja misja była na śniegu. Ja cię, jak ja normalnie cały czas spadałem, przegrałem oczywiście, w pierwszej rundzie odpadłem. Tego tu nie rozumiałem na początku, no bo patrzę się, kurczę, zaczęło się to kręcić, się kręci, kręci, końca nie widać. Teraz idzie trochę szybciej. O, już mamy. O, i po takim terenie to jeszcze można biegać. Ale jak ja na tym śniegu miałem biegnąć, to ja ci, no nie wiedziałem, o co chodzi, nie? Teraz tak samo, no wszyscy mnie wyprzedzają, wszyscy gdzieś już lecą. Łohoho. Tutaj chyba przynajmniej spadnąć nie można tak łatwo. No i co, lecimy sobie jakoś, to mnie popchało, tu przelecę, dobra, spoko, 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 nie? O, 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 tam, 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 tam. Ja cię gacie, ty, to nie idzie przeskakiwać tak cały czas. No to lecimy pomiędzy i już, proste, nie? Tu będzie troszkę teraz kicha. Aha, bo to trzeba tak. Hop, hop i hop. No i dobra, jesteśmy tutaj, tu trzeba przeczekać, dobra, uśmy se przeczekali. O, teraz, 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 dawaj, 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 hopek, dawaj, ho. Ło, yes. Aha, jak się dwa razy naciśnie, to się tak jakby, tak jak Superman leci. Ja, no dobra, spoko. Ten to ja nie wiem. To są jakiś player zielony, no też fajnie, tylko że... Aha, patrzcie się, fajnie podglądnąć kogoś. No nie aż tak, nie? Czemu tylko tego albo tego mogę? O, jest inny jakiś, dobra. Bo to jak się skoczy, dwa razy się naciśnie, to się dalej leci, widzicie? Aha. Ile tu? Skąd tu wiadomo, ile ten? Przeszło 14. Aha, to trzeba tak długo czekać, aż wszyscy przejdą. Nie, nie przyszli wszyscy. No muszę rozkminić, gdzie ten czas pokazuje, gdzie leci. Ale mi się udało. To najważniejsze. Jesteśmy w następnej planszy. Ciekawe, co będzie za pierwsze miejsce, nie? Ścigaj się do mety. Ja ci już widzę te wykrzykniki. Zobaczmy, co się stanie, jak oni na nie wbiegną.
O. Aha, coś. To jest coś na zasadzie tego. O. To jest coś na zasadzie Squid Game. <laughs> Czyli tamten jest ten, no to to będzie zielony. I co, ja dobiegnę ostatni, bo skoczyłem tam, nie? Ja nie! No i faktycznie chyba będę ostatni, ty. Jakie jaja, nie mogę. Ta gra jest mega. Ta <laughs> gra jest mega, ty trzech dobiegło. Niby prosta plansza, tylko biegniesz, ale jest stres, że wiesz, żeby nie być ostatnim, bo ostatni się nie dostanie, nie? 7, no i o, jestem, nie dostałem się, nie? Ty, brakło, patrzcie ile brakło. Nie, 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 nie. <laughs> Niby łatwa plansza, niby łatwa. A jednak widzieliście, co się dzieje. O, w tą też jestem pierwszy raz. Ogólnie tu jestem większość pierwszy raz. Ach, przepraszam bardzo. Większość tu jestem pierwszy raz, ale nie. Aha, ja oglądam. To wyjdź, dobra. Czyli jeżeli ja ten, to dobra. Odbieramy to, co jest. O, mam coś tam, dobra. Stumble Pass. Nie, dobra, idziemy dalej. Aha, czyli nawet jak ja zginę, to ta gra tak jakby idzie dalej, a ja mogę być jako obserwator. Aha, takie buty. No dobra, spokojnie. Będę wiedział następnym razem. O, no to dobra, to już wiem, jak grać. Tu na początku mogę sobie spaść kilka razy, to mi to nie przeszkadza w ogóle. Jak jest nasze takie stado, to tam planszę przejdziemy w momencie, nie? Siu, siu. Bum, spadłem. Ha, ha, ha. Znowu spadłem. Jejku, jak ja wszyscy będą spadać tymi samymi oczkami. Siu. Znowu spadłem. <laughs> Jaki ten jeszcze tam melodyjka taka, nie? Jakiś króliczek mi tu biegnie. Ło, chłopek. Do mety. No tam wszyscy już dobiegają do mety. Nie, nie mogę. Nie. Niemożliwe, że wszyscy spadli tam, nie? Ale jaja. Aha, bo na ostatni trzeba skoczyć tak mocno. A ja tam, oni tam pewnie spadali, bo skoczyli lekko, nie? Delikatnie. No ale dobra, jest nas 15. To jest koniec rozgrywki, bo on tego 16 nie zalicza. On tylko przekracza linię i już jest, nie? Jest załapany, że się dostał, nie?
Dobrze, dobrze. Jedziemy następne rozdanie, tak jest. A to co to jest? Aha, trzeba się przeciskać. O, szybko! Jest, udało się. Udało się. Dobra, ciś tędy. Szybko. Szybko, podłucha, dawaj, szybko. Dobrze jest. A tu co? Aha. Nie. I rzutem na taśmę. Jest, udało się, dobra. A tutaj jak jest? Je. Joj, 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 joj. Uch. No i nie. <laughs> Ale dobra, jest dobrze. No nie ma dobrze, za dobrze, ale jest dobrze. <laughs> Nie. Co to? Da się tam w ogóle wyskoczyć? Spróbujemy tak. Ło, no, dało się, widzicie? Dawaj, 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 jestem piąty. Jest. Udało się, udało się. Ludzie, co to się dzieje? Nie mogę. Ta gra jest wciągająco, uzależniająco. Normalnie taka pobudzająca do życia. Do tej pory się najlepiej grało Brawl Stars, ale to jest całkiem fajnie. Tu przechodzi jeden. Co to? A to co to? Ja nie wiem. Biegnę tędyk. To mi szkodzi. Tutaj są jakieś lasery. A, tu muszę zaczekać, aż to spadnie. No nie! Tam widziałem, że już ktoś górą przeszedł. Jezus! No Matko Bosko. <laughs> Paździochowsko. Dawaj, idziemy, idziemy tu. Nie, dobra, te lasery to jakoś dźwigają do góry. No ale nic tak de facto nie robią, tylko podźwigują do góry. No to luz. A co robią te lasery? Ktoś wie? <laughs> Dobra, <laughs> już wiem. Nie mogę, ty odpadam, bo mnie spaliło kilka razy. O ja cię. Jakiś taki wygrał, no dobra, nie? Niech mu będzie. Ale doszliśmy daleko, więc dostaliśmy trochę punktów. Czytywanie, coś tam. No nie mówcie, że to są reklamy.
Wystąpił błąd. Jeśli jest powtarzać, prosimy skontaktować się z obsługą klienta. Jaki błąd? Dobra, coś mi tu rączka macha, żeby tu wejść. No ale co, aktywować coś? Jest, mam nagrodę. Aha, aha, czy dobrze jest, dobrze jest. Rączka pokazuje, co trzeba brać. No fajnie, fajnie. A to czemu się kręci? Za darmo, koło fortuny. O, patrzcie się, koło fortuny mamy. Możemy sobie coś wygrać. A co sobie wygramy dzisiaj? Wygramy sobie co? Jakieś żetony. Dobrze, żetony Stumble. Stumble czy Stumble, Stumble. Jakoś tak normalnie, dobra. Beast Challenge. Pozostał jeden dzień, pozostały 3 dni. No to dawaj w to w jeden dzień. Ciekawe, co to jest za challenge. Trzeba gdzieś dobiegnąć, trzeba coś zrobić. Zobaczmy, dowiedzmy się. Szacowany czas oczekiwania 15 sekund, ale my mamy wszystkich full. No i co? I on sobie tak biegnie, biegnie, biegnie. Nic się nie dzieje, to człowiek myśli, zwiesiło się. Już mnie korciło, żeby sprawdzić internet albo rozłączyć. No ale anuluj było przyciemnione, więc nie szło go nacisnąć. Ty, a ten co z helikopterem leci? Uff. Ja cię gacie, te pianki to... Aha, one spowalniają, ale nic nie robią, no to spoko. Ło, spoczyło mnie, ale też to nic nie zrobiło. Najgorsze to były te lasery, nie? Ło! No i co? Tam trzeba skoczyć? Ło, dobra, czekaj, ląduj, chłopek. Bo tu chyba trzeba... Aha, one się tu kończą niekiedy. Dobra, ten... <laughs> Upolujmy tu jakoś. A na X jak się stanie? No można, można. Nie, nie, nie! Jakie jaja, ty. Dobra, jestem tu. Nie! Ja! Jaki kurczę ten... Chłopek, nie? O, tu można stanąć. Dobra, i co teraz? Tu. Jakimś cudem. Dobra, udało się. I czemu oni nie biegną do góry? <laughs> Dobra, wszystko jasne. Nie, ja cię...
Już wiem, czemu oni wolą biegnąć niektórzy dołem. No ale górą też się pewnie da przejść. Nie ma tu jakichś ślizgów, żeby zrobić. Dobra, pal licho. Tu pewnie idzie doskoczyć. Tak. Jo. Dobra. X. Na trampolinę. Z trampoliny lecę. Ja cię, 6 już dobiegło. Nie wiem, którędy, ale dobiegli. Dobra, dobra, dobra. Jest. Czyli jednak najlepiej górą, nie? Ja latam jak Superman. Jest! Doleciałem. Ja cię. A to rozdanie było dziwne, ciekawe i w ogóle, nie? Ale udało się, udało się. To większość ludzi się tak odbija o te roleczki, nie? Tu mogę obracać, obracać tak. Bo wyglądało, jakby on leciał do tyłu i on biegnie do tyłu. On ze strony pomylił gościu. Teraz zmienić nie szło już, nie? Za późno. Ale jak to on leciał do tyłu? No w sumie dla mnie lepiej, no bo nie miałem konkurencji. Chociaż lepiej jak ktoś biegnie pod prąd, jak jest to ostatnie rozdanie. Bo ja sobie wtedy łatwiej mam przejść. A tu to zaś jest jakaś taka śmieszna gra. Czemu to jest takie strzałki ma? Aha, bo to ciąży. To trzeba biegnąć tak, żeby... No dobra. Ta plansza jest dosyć łatwa, to na razie. No nie odpukać na razie. Aha. Nie! <laughs> Dobrze jest. Mamy mało czasu, żeby to przebiec. A, dobra, dobra, dobra. Spadłem z tej strony, to już jest luz. To już jest plus. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj. Jest pięknie. Biegnij w drugą stronę. Tu, tu, tu. Biegnijcie wszyscy. Tu będzie wyżej wtedy. Dobra, jest. Widzicie, jak wszyscy stoją z jednej strony, to druga się dźwiga, nie? To działa jak... Może jak taka zapadnia, bo się spada, ale z drugiej strony jak taka skocznia, nie? No bo to jak winda, o. Bo to o, tu się dźwignie. Trzeba poczekać. I wtedy biegnąć, no. No już biegnijcie. A, dobra, koniec rundy, więc nie pobiegną. Odpadli, dużo ich odpadło. Mało nas zostało. Także dobrze jest. Ale fajnie, fajnie nawet. Nawet fajna gra. I teraz pytanie, co tu się dzieje? 3, 2, 1. To jest jakiś ciuchcik. No dobra, spoko.
No i co, mam tylko biegnąć, przeskakiwać nad tymi pudłami? I co? Aha! Kto spadnie, odpada. To tylko o to chodziło. Cel nie spadnie. Z lewej strony piszę. Dobra, następny spadł. Aha, czyli to wystarczy sobie siedzieć i ciekawe, czy kogoś można spychać, nie? No i następny spadł. I następny spadł. Koniec rundy, spadło ich 7. Miało spaść 7. I został jeden. Czyli to było dosyć łatwo wygrać. Widzicie? Nie wiedziałem. Dobrze, no i dobrze. No i znowu jakiś błąd. No a czemu mi się reklamy? Ta gra ma reklamy normalnie? Nie wiedziałem. To jeżeli to ma reklamy, ta gra, to ja mogę, jak wyłączę internet, to wtedy będę... A nie, bez internetu nie będę grał z innymi. No przecież. O, coś zdobyłem, coś complete mam. Znowu mam jakiś complete. O. Stuknij, by odebrać, stuknij, by odebrać. I co? To też odbieram od razu, czy trzeba to odbierz nagrody? Jest, odbierz, jest. I odbierz, jest. Cieszę się, ale jeszcze nie wiem z czego. <laughs> Dobrze. No jak na pierwszy raz to myślę nieźle. Tak szczerze mówiąc, to już jest mój drugi albo trzeci raz. Za pierwszym razem spadałem, to było skandaliczne. Dobrze, że tego nie nagrywałem. Chociaż z drugiej strony byście wiedzieli, jak się zaczyna tą grę. Aha. Tu sobie można dołączyć do grupy. Tu są jakieś wiadomości. Wiadomości mnie na razie nie interesują. Imię sobie zmieniłem na Tata Rafał. Właśnie, to jest jedno z najważniejszych. Zmieniłem na Tata Rafał, już nie Harry 85. Aktywuj Go Pass, ale on kosztuje aż 1200 diamentów, rubinów, czy jak się to w tej grze nazywa. O, mogę sobie coś odebrać, dobra. Otrzymujesz the best, epicki, wow. Ale tylko 5 tych, to pewnie jeszcze go nie zdobędę. To są co? Klejnoty, tak, te zielone to są klejnoty. A te takie te to były pakiet Stumble, no właśnie, bo jakieś żetony Stumble. Stumble, Stumble. Jak się to czyta, jak się to wymawia? Mógłby ktoś może w sumie napisać, jak to jest. No tak, napiszecie tak, jak się tu pisze, nie? Stumble. A jak się to czyta? Pooglądam jakieś inne filmiki od konkurencji i zobaczę, jak się nazywa. Dobra.
O, kurczę, trzeba iść do roboty. No nie chce mi się, bo wciągła mnie ta gra. Tak szczerze mówiąc, mnie to wciągło. Chociaż ostatnio z... Aha, popatrzcie się, do punkty się zbiera, postęp mam tyle. Ale to mam jeszcze jeden dzień i 50, 11 godzin. Jeden dzień do jutra wieczora. No bo tak, jeden dzień to będzie do jutra do tej pory. To jest prawie 12 godzin, więc do jutra do 5 rano. Nie, do jutra do 5 rano to jest dzień i plus 12 godzin, czyli do jutra do 5 po południu. To luz, to może się wyrobię. Mamy co prawda jechać tam do kuzyna od Leruny, ale może się będzie chwila dzisiaj czy jutro zagrać jeszcze w to. Może na przerwie w to ciupnę. Zobaczymy. Dobrze, więc tak, gra jest na pewno ciekawa. Na pewno w to pogramy nie raz, nie dwa, ale może dłużej. Kurczę, ale mnie zgrzewanie wzięło, jasny gwint. Idę, muszę kawy się napić. Zaraz zasnę normalnie. Jak to mówiłem, jestem pełny, zwarty i gotowy, żeby dać z siebie wszystko. <laughs> Po kawie. Dobrze, że o wpół do zaczynamy. Także jeszcze chwilę mamy. Dobrze, to gra jest wciągająca na pewno. Na pewno się pojawi więcej odcinków. Na razie pewnie raz w tygodniu, bo muszę i tak dawać te z Robloxa filmy. Także, kochani widzowie, jak się filmik podoba, łapka w górę. Jak gracie w tą grę, łapka w górę. I ogólnie łapka w górę, co wam szkodzi, no nie? Taka łapka, to jest tylko klik, nie? Subskrypcja to też jest tylko klik, klik, nie? Nic was to nie kosztuje, a nie przegapicie żadnych naszych filmików. Oczywiście, jak klikniecie jeszcze dzwoneczek, żeby widzieć, żeby mieć na bieżąco. No, filmiki się pojawiają różne, może jeszcze z gotowania zaczniemy. Uchylę rąbka tajemnicy, bo próbuję namówić Lerunę, żeby znowu zrobić filmik odpakowywanie kuli LOL na przykład, nie? Kule LOL to... O, on się kręci. <laughs> I komuś laleczkę odpakować i wysłać. Ewentualnie odpakować sobie, a drugą kulę mieć do wysłania, nie? Taką nieotworzoną, taką nówkę sztukę. Ale też się zobaczymy. Jeszcze się naradzamy, kombinujemy. Kołujemy pieniądze, że tak powiem, bo komputer też trzeba zmienić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie będę zanudzał. Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczyska następnym razem. Pa, pa.